Cześć, witam, dzień dobry. Dzisiaj porozmawiamy o Polakach, którzy bardzo oczekują na promocję w Lidlu. W tym wypadku Lidl postanowił głównie postawić na kurtki. A oto początek naszego głównego tematu. To jest właśnie Polska i obywatele naszej wielkiej, niesamowitej Polski. Ale uwaga, bo tak naprawdę to wszystko dzieje się w Sosnowcu, dlatego to wszystko jest wybaczalne. Pamiętajcie, że je, jeżeli idziecie na jakiekolwiek promocje w Lidlu, najpierw wywalajcie wszystkie produkty z półek i dopiero wtedy możecie iść kupić kurtki. Tak jak widzieliście właśnie na tym filmiku, podłoga cała w napojach, w lakierach do paznokci, ale to nic! Biegiem po kurtki! I tak właśnie jest w tym Lidlu w Sosnowcu. Ale zaraz, zaraz, słyszeliście to samo co ja? No szalone! One poszły pierwsze po te kurtki, a ja? Gdzie będzie kurtka dla mnie? Ale to jest wojna, tu nie ma czasu na myślenie, tu trzeba działać. Idę po te kurtki. Kolejny materiał ukazuje nam, jak ludzie walczą o kurtki. To jest, to jest ich jedyna okazja na to, żeby kupić w całej rodzinie kurtki za tak małą cenę. Dobra, Halina, bierz jakąkolwiek, nieważne czy nasz rozmiar, bierz! Bierz tak, taka okazja nigdy więcej się nie zdarzy. Bierz tą kurtkę, Halina! S? Kurde, ja mam M, ale biorę, może ją jakoś rozchodzę i będzie, będzie dobra. I to jest właśnie nasze polskie buractwo. Czy to ważne, czy ta kurtka będzie na, nie, na nich dobra? Wezmę te kurtki dla całej rodziny, wezmę dla żony, dla męża, dla syna, dla wnuka, dla dziadka, dla babci, dla szwagra, dla wszystkich. I wszyscy będziemy chodzili w takich samych zajebistych kurtkach z Lidla. No bo jak nie wykorzystać tak niesamowitej promocji w Lidlu? Były już promocje karpia, promocje kroksów, promocje torebek, to teraz są promocje kurtek. To jak będzie wyglądała kolejna promocja w Lidlu, już nie mogę się tego doczekać i na pewno nagram wam o tym filmik, bo po prostu to buractwo w naszej Polsce jest przeogromne. On jest nienormalny, cholera jasna! Ja pierwsza dotknęłam tą kurtkę, on mnie popycha i mi ją wyciera z rąk. A to ja pierwsza ją dotknęłam i ja, ja powinnam ją mieć. A to był akurat rozmiar na mojego kolegi, dziadka, wnuka, syna, wujka. I co ja teraz zrobię? Cholera jasna!
Basia! Dziecko mi zginęło. Basia!
Basia!
Basia! Dziecko mi zginęło! Ale dobra! Marek, przyszliśmy tu po kurtki! Dziecko się znajdzie, dawaj! Marek, ale jeżeli Basia się nie znajdzie, to co my zrobimy? Kasia, mamy kurtki. Sprzedamy kurtki i znajdziemy Basię. Ale jeżeli teraz nie znajdziemy Basi, to już nie znajdziemy jej w ogóle! Co zrobi? Po co nam te kurtki, jak nie mamy Basi? Kupimy nową. Kochani, nie martw się, kupimy nową. To tyle w dzisiejszym odcinku. Mam nadzieję, że Wam się spodobał. To było pokazanie polskiego buractwa. Koniecznie zostawcie łapkę w górę i zasubskrybujcie mój kanał, jeżeli chcecie zostać ze mną na dłużej. Napiszcie w komentarzach, co sądzicie o buractwie polskim. To tyle w dzisiejszym odcinku. Na razie, cześć!